Witam Was serdecznie na moim kanale w nowym odcinku dotyczącym znikających subów. Jak Wam obiecałem, że jak skończę ten mój cały eksperyment związany ze znikającymi subami, to się z Wami podzielę swoją wiedzą, swoimi wiadomościami na ten temat i to, co zaobserwowałem na swoim koncie. Pierwsza sprawa dotyczy kont, które są nowo założone. Ja niedawno powstało to moje nowe konto, właśnie Malina_Vlog, takie multikonto na różne tematy. No i jak zauważyliście, szybko nam zaczęły subskrypcje przybywać mi na tym koncie, a później nagle zaczęły szybko spadać. Więc postanowiłem zmienić konto, zacząć wszystko od nowa i to, co ludzie po prostu wypisują w internecie i to, co ja podejrzewam, że się dzieje, to postanowiłem, żebyście mi po prostu wsparli w tym i żeby się przenieść na nowe konto. Przenieśliśmy się na nowe konto i co się stało? Pierwsza sprawa to poprosiłem Was, żebyście przeszli na ten nowe konto i żebyście oglądali filmy w całości, jeżeli to tylko możliwe. Z tego, co widziałem, to w większości tak mniej więcej się działo, że przeszło około 20 osób z tamtego konta pierwszego. I praktycznie patrząc na czas oglądania filmów, to wyglądało na to, że były oglądane w całości albo prawie w całości, bo było 80% wyświetleń danych filmów. Następnie specjalnie już tak zaczęły do mnie wchodzić osoby, które wiedziałem, które są, widać, że mają konto mało, krótko, albo mają, najczęściej to są gamingowcy, którzy grają, tam to są jakieś dzieci po prostu, które grają i prowadzą jakieś gamingowe te, no i oczywiście było typu sub za sub, coś tego rodzaju. I zacząłem sobie liczyć i specjalnie wpuściłem parę takich osób, właśnie zrobiłem na tej zasadzie, że oni weszli do mnie, zrobili mu subskrypcję, ja zrobiłem subskrypcję u nich. Trwało tam bardzo krótko, bo to około minuty, prawda? I później jeszcze weszło do mnie chyba z dwie albo trzy osoby z Azji. I Azja też jest na czerwonej liście, jeżeli chodzi o tego typu praktyki. I co się stało? Tych ludzi było 10. 3 dni później dokładnie 10 subskrypcji zniknęło z mojego konta. Co potwierdziło po prostu to, że praktyki typu sub za sub i nieoglądanie filmów, na które się wchodzi, czyli zostawienie subskrypcji, przejście na drugie konto, w rewanżu zrobienie dokładnie tego samego, działa po prostu w ten sposób, że później YouTube robi z tego czystkę i wszystkie te konta są usuwane. Dlatego ta sprawa się potwierdziła i wiadomo teraz, co się dzieje. I w większości z Was podejrzewam, że jak macie dużo subskrypcji, macie 700 po 300 tam że jest tego dużo, to ciężko na pewno to ogarnąć, ale ja na przykład po swoim koncie mniej więcej wiem, kto jest godny tego, żeby zostać na moim koncie, a kto po prostu robi nam tutaj duży bałagan. Tak się sprawy w tej chwili mają, to wszystko się potwierdziło. Także no, uważam, że już w tej chwili, jeżeli ktoś z Was ma jakieś inne oceny, jakieś inne przemyślenia, jakieś inne informacje na ten temat, to prosiłbym ewentualnie w komentarzach, możecie się ze mną podzielić, możemy na ten temat podyskutować, a dlatego nagrywam te wideo, bo wiadomo, że temat jest dosyć długi i obszerny i jednym słowem ciężko to w dwóch, trzech zdaniach po prostu opisać. To tyle na razie. Zapraszam Was na następne wideo, które będzie nagrane jutro, odnośnie jak opiekować się kontem, bo tutaj też już wiem dużo na ten temat i będę się chciał z Wami tą moją wiedzą na ten temat podzielić. Do zobaczenia, cześć.